Czy kiedykolwiek patrzyłeś na wykres i zastanawiałeś się, kto tak naprawdę kontroluje rynek w tej właśnie chwili? Byki czy niedźwiedzie? Istnieje jeden prosty sygnał i potężny sygnał świecowy, który jak szachowy mistrz pokazuje, kto właśnie przejął inicjatywę i wygrał bitwę. To formacja objęcia, a dzisiaj nauczysz się je rozpoznawać. Zaczynamy! Witaj na kanale Inteligentne Handlowanie. W tym odcinku z filaru taktyczny-praktyczny zajmiemy się jednym z najsilniejszych dwusieciowych wzorów odwrócenia – formacją objęcia. Czym jest formacja objęcia? Formacja objęcia to wzór składający się z dwóch świec, który pokazuje nagłe i zdecydowane przejęcie kontroli przez jedną ze stron rynku. Kluczowa zasada jest prosta. Druga świeca musi swoim korpusem całkowicie pożreć lub objąć korpus świecy poprzedniej. Objęcie hossy, bycze przejęcie. Formacja objęcia hossy to jak zielony król na szachownicy rynku. Pojawia się po spadkach. Składa się z małej, spadkowej czerwonej świecy, po której następuje duża wzrostowa zielona świeca, której korpus całkowicie pożera ciało poprzedniej czerwonej. Co to oznacza? Że po okresie dominacji sprzedających kupujący weszli na rynek z taką siłą, że nie tylko odrobili całą poprzednią świecę spadkową, ale zamknęli się jeszcze wyżej. To mocny sygnał, że byki przejęły kontrolę. Objęcie Bessy, niedźwiedzie przejęcie. Odwrotnie objęcie Bessy. To czerwony król pojawia się po wzrostach. Składa się z małej wzrostowej zielonej świecy, po której następuje duża spadkowa czerwona świeca, która swoim korpusem pochłania optymizm poprzedniej zielonej. Co to oznacza? Po okresie formacji kupujących na rynek weszli sprzedający z taką siłą, że zaangażowali cały poprzedni wzrost i spychnęli cenę jeszcze niżej. To moment, gdy niedźwiedzie przejmują pałeczkę. Kontekst jest królem. Ale uwaga! Prawdziwa siła objęcia tkwi w kontekście. Samotna formacja, która pojawia się w środku niczego, to jak król bez armii, jest słaby. Najsilniejsze sygnały pojawiają się, gdy formacja objęcia formuje się w kluczowych strefach, takich jak ważny poziom wsparcia dla objęcia hossy, ważny poziom oporu dla objęcia Bessy, linia trendu lub średnia krocząca. Dodatkowo zwróć uwagę na wolumen. Jeśli drugiej obiecującej świecce towarzyszy wysoki wolumen, to potwierdza siłę tego przejęcia. O wolumen mówiliśmy tutaj. Pułapki i fałszywe sygnały.
Jak każda formacja, objęcie nie jest idealne. Największa pułapka to interpretowanie każdej takiej formacji jako pewnego sygnału, zwłaszcza w trakcie silnej konsolidacji, gdzie takie wzory mogą pojawiać się często i nie mieć dużej mocy prognostycznej. Dlatego zawsze szukaj potwierdzenia w kontekście i z innych narzędzi. Kluczowe wnioski. Pamiętaj, formacja objęcia to nie magiczna kula, ale potężny wizualny sygnał <clears throat> konfliktu siły na wykresie. Objęcie Hossy pokazuje, że kupujący przejęli kontrolę po spadkach. Objęcie Bessy pokazuje, że sprzedający przejęli kontrolę po wzrostach. Używaj ich, by identyfikować, kto wygrywa bitwę na rynku, ale zawsze patrz na kontekst. Ćwicz ich rozpoznawanie na historycznych wykresach. Skoro już wiesz, kto rządzi na rynku, powiedz mi, która formacja świecowa jest twoją ulubioną. Podziel się w komentarzu poniżej. I koniecznie kliknij subskrypcję i dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych takich taktyk, które pomogą Ci stać się świadomym traderem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.